Dzień dobry Państwu. Dzisiaj postaram się pokazać, jak obrać pomarańcza jedną ręką. To najlepiej tak. Ten paznokieć, który już pokazywałem kiedyś, w palcu wskazującym mógłby zostać troszkę dłuższy. Po to, żeby naciąć skórkę. I tak wskazującym do kciuka. To są dość świeże pomarańcze, także skóra jest trochę twarda. I zawsze zajmuje to więcej czasu. Jakoś tam musi się udać. Nie ma, że się nie uda, tylko musi się udać. Dłużej to idzie, ale co zrobić? Trochę się rozsypuje, ale to się wszystko pozbiera. Tak samo się obiera mandarynki, tylko mandarynki łatwiej, bo mają bardziej miękką skórę. I jak się obierze mandarynkę, to wtedy wyjdzie mandaryna na golasa. To niektórzy to śmiesznie uważają, że nie widzieli mandaryny na golasa. Podobno Michał Wiśniewski tak rozebrał mandarynę. Długo to schodzi, bo tak jak mówię, jest świeży i skóra jest twarda.
Jeżeli można, to można sobie pomóc drugą ręką trochę, ale to nic nie wyjdzie, bo sok się wyciśnie. To trzeba kombinować jedną. Właśnie, nie ma to jak dwie ręce, ale co zrobić? Jedną też trzeba sobie pomóc jakoś. Wszystko się da, tylko schodzi to dłużej. Kiedyś też w jednym sanatorium prosiłem pielęgniarkę czy salową, czy mogłaby mi obrać pomarańcze. Panie, ja tu nie jestem od tego. Nie, to nie. To jakoś trzeba samemu sobie radzić. Wiele rzeczy jest, które będę pokazywał, co można robić jedną ręką. Bo najłatwiej to się gasi światło.
I tak jakoś pomalutku. Pomalutku i to musi się dać. Jeden facet wcale nie obierał pomarańczy. On mówi, co ja będę obierał pomarańcze, jak ja wiem, co jest w środku. To po co ja go obiorę? Oczywiście to był kawał. Trochę to schodzi, to jednak coś powiem weselszego. Także przy tych pierwszych pomarańczach najlepiej niech pomaga ktoś z rodziny czy sąsiedzi, bo pierwsze pomarańcze mają bardzo twardą skórę. To jest horror. Ale nie będę czekał do grudnia, żeby pokazać Państwu, jak to się obiera. Z takiej rady to może skorzystać i niepełnosprawny, i opiekun niepełnosprawnego, żeby później powiedzieć, jak może sobie ten człowiek poradzić. A już pięknie nie będę obierał, bo to by zajęło dużo więcej niż długość filmu i by na YouTube nie przyjęli tak dużo. To najważniejsze skóry pozdejmuję, obiorę.
No i mniej więcej tak to wygląda. Trzeba jeszcze go dopicować, ale tak jak mówię, film już byłby za długi. To życzę powodzenia i smacznych pomarańczy.